Mam. Takie to wzruszające.
Śniadanie mi zrobiłeś chociaż, czy coś?
Pojawi się wiele pytań.
Co my mamy tutaj zrobić?
Mogę pokazać paletę?
A?
I jeszcze więcej pytań.
Karmiłyście Tomeczka ciastkami?
Co to znaczy malinowe refleksy?
My tu jesteśmy od szczegółów właśnie.
Właśnie.
A jaka będzie odpowiedź?
To jest ten moment?
Proszę bardzo.
O!
Nowy odcinek Ostre Cięcie. We wtorek o dwudziestej drugiej w T T V. Są tacy, co chodzą spać z kurami.
Co to, kury po pokojach chodzą?
Tacy, co nie spoczną.
Potrzebuję tu skupienia wszystkiego.
Ja nie przyszłam tutaj na prasowanie.
Rób, rób to.
Jedziemy do Magla.
I tacy, co myślą o wielkich sprawach.
Myślę o czymś, żeby sobie pewną rzecz zrobić.
Co takiego?
Powiększenie i pogrubianie.
No chyba cię po***.
Nowy odcinek Królowe Życia. W piątek o dwudziestej drugiej piętnaście w T T V.
Tik-tak. Mała rzecz, a świeży. A ty, jaki smak wybierasz? Teraz Tik-tak. Jest też gumą. Tik-tak Gum. Pierwszy Tik-tak, którym możesz żuć. Żuj teraz.
Tomek, człowiek z zasadami, już od dziecka wiedział, że w życiu przydaje się
poduszka. Poduszka!
Stąd dorosły Tomek zna prostą zasadę, że zawsze warto mieć poduszkę finansową. Dlatego odkłada pieniądze na koncie oszczędnościowym w Getin Banku. Ty też załóż elastyczne konto oszczędnościowe i zyskaj aż dwa przecinek siedem procent. Sprawdź, jak wpłacać i wypłacać za darmo. Getin Bank. Finanse na prostych zasadach.
Pacjenci pytają, czy da się leczyć dwa problemy jednocześnie. Problemy nadwrażliwości i problemy z dziąsłami. Polecam nową pastę Sensodynę Nadwrażliwość i dziąsła. Dwa w jednym? Dlaczego nie spróbować?
No naprawdę, strasznie śmieszny kot. Voltaren? Do dwudziestu czterech godzin bez bólu? O, jeszcze znowu zacznie ćwiczyć. O nie, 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 nie oglądaj tego, pani. Yy, patrz tu, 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 jaki numer, patrz! <laughs>
Voltaren Max działa inaczej niż tabletki. Koncentruje się w miejscu bólu i stosowany rano i wieczorem przynosi ulgę aż do dwudziestu czterech godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bierzesz coś na stawę?
Nie biorę czegoś, biorę Artresan. dwanaście tygodni i efekt, jak widać.
Artresan w saszetce dostarcza substancji budulcowych i mineralnych. Wspiera produkcję kolagenu.
Coś na stawy? Artresan.
Czy wiesz, że smaków, jak liter, trzeba się nauczyć?
Jasio już je jabłuszko. Krzyś kocha kalafiorka. Rozelka rozkoszuje się risotto.
W posiłkach Gerber znajdziesz smaki od A do Z i składniki wysokiej jakości niezbędne dla prawidłowego rozwoju dziecka. Gerber, bo smaków jak liter trzeba się nauczyć. Dowiedz się więcej na gerber kropka p l.
Wielka moc promocji w delikatesach Centrum. Wielka, mocna ręka rzeźnika zetnie niejedną cenę na Wielkanoc. Kiełbasa biała Morliny tylko osiemdziesiąt dziewięć groszy za sto gramów przez cały tydzień. Wielka moc promocji w delikatesach Centrum i sklepach Mila.
Ból po urazie, ból mięśni lub ostry ból stawów może trafić Cię dosłownie wszędzie. Dexak skutecznie trafia w źródło bólu i sprawia, że szybko możesz wrócić do formy. Dexak trafia w ostry ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie wygląda to dobrze.
Nic się nie zmieniło, nic.
Ale trener nie odpuszcza.
Chciałbym wysłać cię na wczasy odchudzające.
Ja się prędzej k***a wyprowadzę do Katowic niż on schudnie.
A wy nie mieliście ćwiczyć przypadkiem tutaj? Nie od razu Rzym zbudowano, ale cegły noszono codziennie.
Czy starczy im sił na zmiany?
Z wiarą, z wiarą!
Nowy odcinek Kanapowcy. Dziś o dwudziestej drugiej w T T V.
Iwonka, kochanie, wróciłem. Jesteś tutaj, mo- Jest tu kto?
A to kto?
Nowe odcinki dziewiętnaście plus od wtorku do czwartku o dziewiętnastej w siódemce.
Tomek, człowiek z zasadami, od dziecka wiedział, że w życiu przydaje się Dlatego dziś Tomek dba o swoją poduszkę finansową i odkłada pieniądze na koncie oszczędnościowym w Getin Banku.
poduszka.
Ty też załóż elastyczne konto oszczędnościowe i zyskaj dwa przecinek siedem procent. Getin Bank.
Mi piace.
Buono.
Forte.
Caffè Italiano. Segafredo Selezione. Select your pleasure.
Karolina Głowacka docieka, sprawdza i testuje.
Interesuje mnie prawda, a nie teorie z internetu.
Tutaj liczy się cała prawda. Nowy program. Dziś o siedemnastej w T V N Style.
Bez internetu jak bez prądu. Zwłaszcza teraz. Wybierz światłowód lub internet dla domu i przez pierwsze dwa miesiące korzystaj już od złotówki miesięcznie. Zamów bez wychodzenia z domu na t mobile kropka p l.
Uwielbiam snuć się po domu z kawą. Się tak po prostu, wiecie, snuć się.
Widzieliście kiedyś takie śniadanie?
Yes! Znaleźliście się w idealnym miejscu, w idealnym momencie.
Mam pomysł.
Zaszalejemy z różową szpilką.
No ja kocham takie rzeczy.
Uwielbiam to miasto.
Jest ci ten uśmiech.
Hurra!
Proszę.
Perfumy plus suplementy plus dermokosmetyki, aha, plus mydło i żele. Razem zero złotych za dostawę. Cokolwiek zamówisz w drogerii superfarm kropka p l, otrzymasz swoje zakupy w bezpiecznej, darmowej przesyłce przez cały kwiecień.